Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej edycji Sputnika nad Kętami. Wśród nas, przyjaciół, mam nadzieję, filmu rosyjskiego i filmu jako takiego, witam serdecznie pana burmistrza Dariusza Leszczaka, a także naszego przyjaciela od tańca i od różańca, pana dyrektora Mirosława Smolarka. Bardzo serdecznie witam. Szanowni Państwo, tradycją już jest, że nasze edycje Sputnika zaczynamy koncertami. Tak jest i dziś. Koncert pod tytułem Kolory duszy.
W piątek dwudziestego pierwszego lutego w Domu Kultury w Kętach otwarty został kolejny, trzeci już festiwal filmów rosyjskich Sputnik nad Kętami. W trakcie pięciu festiwalowych dni wyświetlonych zostało osiem filmów. Podczas inauguracji przed zgromadzoną na sali widownią wystąpili Inga Madej i Bernard Gasz, którzy zabrali publiczność w świat kolorów duszy, prezentując ballady i romanse rosyjskie i cygańskie.
Muzyka rosyjska. Pierwsza część to balady Bułata Okudżawy, a w drugiej części romanse rosyjskie i cygańskie. Ona jest bardzo melodyjna, tym się charakteryzuje muzyka rosyjska w ogóle. Bernard Gasz jest pasjonatem akurat tego rodzaju muzyki i lubi, lubi sobie na gitarze akompaniować muzyce rosyjskiej, które szczególnie lubię. <laughs> Lubię swój ałtajski romans, napisałam. <laughs> Sama muzykę i słowa. Lubię. Lubię też Oczy czarne. To wszyscy znają od, od, od lat, od lat, od lat się to zna, prawda? I słyszy, nie?
Muzyka rosyjska charakteryzuje się po prostu tym, że dotyka naszych uczuć. Jest zakorzeniona głęboko gdzieś tam w człowieku i daje coś, czego ta komercjonalna, współczesna muzyka nie jest w stanie przekazać. Po prostu uczucia. Jedne wielkie uczucia poparte melodyczną linią muzyczną i pięknymi tekstami. I to daje tą kwintesencję charakteru muzyki rosyjskiej. Zawsze, e, szczególnie ballady Bułata Okudżawy, mają jakieś przesłanie. One są e, w swojej treści mm, skierowane do konkretnego odbiorcy. Są to teksty, jak wiemy, i dotykające żołnierzy, dotykające miłości, jak Trzy miłości ballada. Także nie można rozróżnić, nie można jednoznacznie określić. Po prostu jest to coś, co chcemy przekazać drugiemu człowiekowi. Te wartości raczej pozytywne uważam, bo nawet jak się śpiewa smutną piosenkę, to staram się ja w każdym razie w kontekście takim finalnym przekazać te pozytywy.
Co było i wróci, I szaty rozdzierać by próżno. Cóż, każda epoka ma własny porządek i ład. A przecież mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans, na koniach z nim wpadł. A przecież mi żal, że tu w drzwiach nie pojawi się Puszkin. Tak chętnie bym dziś, choć na kwadrans, na koniach z nim wpadł. Już dziś nie musimy piechotą się wlec do spotkania. I tyle za i rakiety unoszą nas w dal. A przecież mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie i nie ma już sani i nie będzie już nigdy, a żal. A przecież mi żal, że po Moskwie nie suną już sanie i nie ma już sani i nie będzie już nigdy, a żal. Прощай, любимый город, уходим завтра в море, и рана не порой не воткнут за кормой знакомый платок голубой. Nadejdzie czas odjazdu.
Po występie artystów wyświetlony został pierwszy film tej edycji Sputnika, obraz Pawła Ruminowa pod tytułem Będę przy tobie z dwa tysiące jedenastego roku.
Festiwal jest kilkudniowy, znaczy się zaczyna się dziś, kończy się we wtorek. Dziś otwieramy film Będę przy tobie, to taki dość charakterystyczny dla słowiańskości film o dramacie macierzyństwa, sprawy ludzkie, walka do końca miłości matki o syna. Cenię sobie kino rosyjskie jako yy, kino seriozne. Po rosyjsku to znaczy takie mocne, takie prawdziwe. Po prostu to, to kino, w przeciwieństwie do kina amerykańskiego, dalej interesuje się losem człowieka, przeżyciami. To kino jeszcze szuka i penetruje dusze ludzkie. Dzisiejszy koncert ma tytuł Kolory duszy. Penetrujemy te filmy, które są najlepsze, nowe, wracamy do klasyki, stąd publika no jest różna. Ta, która interesuje się tymi nowinkami filma, filmu rosyjskiego i tymi, którzy chcą wrócić do romantyzmu dawnych lat, kina tak zwanego radzieckiego, ale nadal myślę rosyjskiego cały czas.
Staraliśmy się tą, tą ofertę zaprezentować mieszkańcom naszej gminy, jednak okazuje się, że no nie cieszyło się to takim wzięciem, jak, jak wstępnie zakładaliśmy, jest także rozważamy kontynuację tego festiwalu. Szkoda troszeczkę, ponieważ to kino rosyjskie niczym nie odstaje od, od tego, co się dzieje w ogóle w kinematografii, a w mojej ocenie nawet y, troszeczkę bardziej za, zaangażowane te, to kino jest niż, niż to, co oferuje chociażby Hollywood.
W kolejnych dniach na ekranie kęckiego kina wyświetlone zostały między innymi Proste sprawy, Rusałka, Elena odszedł i nie wrócił.